Ferie z Lilą. Odcinek 3. Szybkie czerwone saneczki. Lila miała ferie i bardzo się z nich cieszyła. Poszła z mamą i tatą na górkę. Na górce było biało. Dzieci zjeżdżały na sankach. Inne ciągnęły je pod górę. Lila rozejrzała się i wtedy je zobaczyła. Na śniegu stały czerwone saneczki, takie prawdziwe, błyszczące, dokładnie w jej ulubionym kolorze. Lila zatrzymała się. Nigdy wcześniej takich nie miała. Zawsze chciała mieć swoje saneczki. Podeszła bliżej i dotknęła saneczek rękawiczką. Były zimne. Prawdziwe. Moje, powiedziała cicho. Mama się uśmiechnęła. Tuliś od razu usiadł na sankach. Bardzo prosto. Jakby wiedział, że tak trzeba. Mama przykucnęła obok Lili. Poprawiła jej czapkę i rękawiczki. Najpierw patrzymy, powiedziała spokojnie. Zawsze patrzymy. Mama pokazała palcem dół górki. Na dole było pusto. Zjeżdżamy tylko wtedy, gdy nikogo tam nie ma. Lila spojrzała w dół. Zapamiętała. Tata ustawił saneczki prosto w dół górki. Nie bokiem, przypomniał. Prosto. Lila patrzyła bardzo uważnie. A na dole? Zapytała. Na dole od razu zjeżdżamy na bok, odpowiedziała mama. Żeby zrobić miejsce innym. Lila usiadła na sankach. Tuliś siedział przed nią. Lila złapała sznurek. Spojrzała jeszcze raz w dół. Było wolno. Saneczki ruszyły. Najpierw wolno, potem trochę szybciej. Śnieg przesuwał się obok. Wiatr łaskotał w policzki. Lila dojechała na dół. Zjechała na bok. Tak jak trzeba. Udało się. Lila uśmiechnęła się szeroko. Była szczęśliwa. I wiedziała, że to dlatego, że zrobiła wszystko tak, jak trzeba. A potem pomyślała, jeszcze raz. Jeszcze raz, powiedziała Lila i już ciągnęła czerwone saneczki z powrotem na górkę. Mama szła obok niej, a tata sprawdzał, czy na dole nikt nie stoi. Na górce było coraz więcej dzieci, ale wszyscy czekali na swoją kolej. Mama ustawiła saneczki prosto w dół, dokładnie tak jak wcześniej. A Lila uważnie patrzyła, gdzie jest tor zjazdu. Lila usiadła na sankach, a Tuliś znów siedział przed nią bardzo spokojnie. Saneczki ruszyły i tym razem pojechały trochę szybciej niż za pierwszym razem, ale wszystko było w porządku. Lila dojechała na dół, zjechała na bok i uśmiechnęła się szeroko. To było przyjemne uczucie. Takie, kiedy coś wychodzi dokładnie tak, jak powinno.
Jeszcze raz, powiedziała z radością. I zjechała znowu. A potem jeszcze raz. Za każdym kolejnym zjazdem czuła się coraz pewniej. Już wiedziała, jak trzymać sznurek, kiedy saneczki przyspieszą i gdzie trzeba patrzeć, żeby jechać prosto. Na górce robiło się coraz głośniej. Dzieci śmiały się, wołały do siebie i ciągnęły saneczki pod górę. Niektóre zjeżdżały bardzo szybko, inne wolniej. Lila patrzyła na nich i myślała, że jej też idzie już całkiem dobrze. Po kilku zjazdach nie czuła już tego małego strachu w brzuchu. Była za to radość i pewność. Przecież udało się już tyle razy. Lila spojrzała na mamę, potem na górkę, a potem na czerwone saneczki. Pomyślała, że tym razem może spróbować sama. Przecież wie, jak to się robi. Tuliś siedział na sankach i patrzył przed siebie. Lila uśmiechnęła się i pomyślała: jeszcze jeden raz, już sama. Lila znów była na górce. Trzymała czerwone saneczki i patrzyła w dół. Zjeżdżała już tyle razy, że górka nie wydawała się jej taka wysoka jak na początku. Wiedziała, jak się siedzi i jak trzyma sznurek. Czuła się pewnie. Mama była niedaleko. Poczekaj chwilkę, pomogę ci ustawić saneczki, powiedziała spokojnie. Ale Lila już przesuwała saneczki. Chciała szybko usiąść i zjechać jeszcze raz. Ustawiła je trochę w bok, choć sama tego nie zauważyła. Patrzyła na dół, ale już nie tak uważnie jak wcześniej. Usiadła. Tuliś siedział przed nią. Jadę, powiedziała i odepchnęła się nogami. Saneczki ruszyły od razu. Na początku było znajomo. Śnieg, wiatr i prędkość. Ale po chwili Lila poczuła, że coś jest inaczej. Saneczki nie jechały prosto. Zaczęły skręcać coraz bardziej. Ojej, powiedziała cicho. Próbowała trzymać sznurek mocniej, ale saneczki przyspieszyły. Zamiast toru zobaczyła bok górki, a tam, trochę dalej, stał drewniany płot. Było bardzo szybko. Saneczki wjechały w płot, a wokół zrobiło się mnóstwo śniegu. Białego, zimnego, wszędzie. Lila i Tuliś zniknęli pod śniegiem. Ojej, co się stało? Mama już biegła w ich stronę. Śnieg się poruszył. Najpierw było widać czerwone saneczki, potem uszy Tulisia, a potem Lilę siedzącą w śniegu całą białą i bardzo zdziwioną.
Nic mi nie jest, powiedziała cicho. Tylko było za szybko. Mama uklękła obok niej i przytuliła ją mocno. Już dobrze, powiedziała spokojnie. Już jesteś bezpieczna. Lila oddychała coraz wolniej. Serce biło jej szybko, ale już nie tak mocno jak przed chwilą. Spojrzała na górkę. Tym razem patrzyła na nią zupełnie inaczej niż wcześniej. Mama otrzepała Lilę ze śniegu i poprawiła jej czapkę. Tata podniósł czerwone saneczki i otrzepał je z boku. Tuliś był cały biały, ale wyglądał, jakby nic mu się nie stało. Lila stała chwilę w miejscu i oddychała. Serce biło jej szybko, ale z każdym oddechem było coraz spokojniej. Zimno w policzkach i rękach powoli znikało. Mama uklękła przy niej i spojrzała jej w oczy. Co się stało? Zapytała cicho. Lila pomyślała chwilę. Ustawiłam saneczki krzywo, powiedziała. I nie poczekałam. Mama skinęła głową. Czasem, kiedy coś się uda kilka razy, wydaje nam się, że już wszystko umiemy. Lila spojrzała na górkę. Teraz wyglądała inaczej niż wcześniej. Już nie tylko jak miejsce do zabawy, ale też takie, na które trzeba uważać. Następnym razem poproszę o pomoc, powiedziała. Mama przytuliła ją mocno. To bardzo mądra decyzja. Tata uśmiechnął się i postawił saneczki obok. Saneczki są szybkie, powiedział, i dlatego trzeba z nimi ostrożnie. Lila przytuliła Tulisia. Już wiem, powiedziała cicho. Postali jeszcze chwilę razem, patrząc na górkę. Dzieci dalej zjeżdżały. Jedne wolno, inne szybko. Wszyscy uważali, żeby dół był wolny. Lila spojrzała na czerwone saneczki. Nadal je lubiła. Nadal były jej ulubione. Ale teraz wiedziała, że najważniejsze jest bezpieczeństwo. Może jeszcze kiedyś zjadę, powiedziała, ale już nie sama. Mama uśmiechnęła się. I o to chodzi. Czerwone saneczki stały obok, a Lila była spokojna. A wy? Czy zdarzyło wam się kiedyś pomyśleć, że już wszystko umiecie? Na górce łatwo się rozpędzić. I na sankach, i w myślach. Dlatego zawsze warto sprawdzić, czy dół jest wolny, ustawić saneczki prosto i poprosić dorosłego o pomoc. Bo zabawa jest najfajniejsza wtedy, gdy jest bezpieczna. Lila już to wie. I Tuliś też. A czerwone saneczki? One jeszcze nie raz zjadą z górki, ale już ostrożnie.